Spełniłem kolejne swoje marzenie w tym roku, tak. Jak dobrze wiecie, pojechałem na Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego i miałem z ok- okazję udzielić reportażu dla Stanowskiego, tak. Podczas meczu Polska-Francja. Link oczywiście załączam do tego filmu e, w opisie i w komentarzu. E, tak, oraz e, teraz spełniłem kolejną, mianowicie wyprowadzałem zawodników podczas meczu Odra Opole L K S Łódź. E, tak, kiedyś już byłem bardzo blisko tego wyprowadzania, ale nie udało mi się z powodu tego, że byłem zbyt wysoki względem zawodników. Tak, udało mi się, wyprowadzałem niestety, ale zawodnika L K S-u Łódź, ponieważ byłem jednym z najwyższych i jednym z najstarszych. Tak, załączam wam również linki do postów dotyczących tego wyprowadzenia, tam mam kilka zdjęć. E, tak, wyprowadzałem między innymi z Tobi Zmudą, link e, do jego Instagrama znajdziecie w opisie. E, tak, bardzo dziękuję oczywiście L Z S Sławice za to, ponieważ udało się właśnie załatwić e, od nich, e, bo to ich drużyna wyprowadza młodzieżowa, e, wyprowadzała zawodników e, Odry Opole właśnie oraz L K S Łódź i sędziego. Niestety, ale Odra Opola, Odra Opole przegrała, przegrała jeden do zera z L K S-em Łódź, wielka szkoda. E, Tutaj największą w sumie ten, że Odra Opole przegrała, ja uważam, że niestety, ale była przyczyna sędziego, ponieważ beznadziejnie sędziował on ten mecz, źle sędziował, tak, ponieważ dwa razy co najmniej powinien być rzut karny dla Odry Opole. Stra- sprawiała okazję Odra Opole, ale niestety to nie wystarczyło, żeby wygrać, tak. Ja ogólnie, jak wiecie, jestem wiernym fanem Odry Opole. Tak, więc było to na pewno, dowiedziałem się to tego samego dnia, co wyprowadzałem. Tak, nie spodziewałem się, że aż to tak szybko minie, tak. Udało mi się film nagrać, który zaraz wam pokażę z tego wyjścia. Niestety tele- nie miałem żadnej kamerki, więc telefon włożyłem do spodenek. Więc troszeczkę tam no, było mało widać, ale co się udało. Prawdopodobnie, jak dobrze pamiętam, jak przypominam sobie, wyprowadzałem chyba Polaka. Tak, a nie żadnego ten. Przed, miałem wyprowadzać Litwina, ale źle się ustawiłem, tak, więc wyprowadzałem Polaka. Tutaj macie właśnie film z tego wyprowadzenia oraz kilka zdjęć. Tak, więc tutaj dźwięk dogram, żeby nie było aż tak nudno, tak. Niestety ten mecz, no oczywiście Odra przegrała jeden do zera w siódmej minucie Stefan Feiertag strzelił gola. Później, co jedynie zobaczyliśmy jeszcze w pierwszej połowie, dwie żółte kartki, niestety dwie żółte kartki dla zawodników Odry Opole, dla Edwina Muratowicza, który już zadebiutował i zagrał w reprezentacji Liechtensteinu, niestety w meczu przegranym, oraz e, Jakub Bartosz. Tak, w drugiej połowie no to doszło do zmiany, gdzie Adrian Purzycki wszedł za Adriana Łyszczarza, Konrad Nowak zszedł, Za, e, i wszedł Wojciech Błyszko, e, Michał Osipiak zszedł i Oskar Zawada wszedł. Ze strony L K S-u mieliśmy zmianę, gdzie wszedł Jędrzej Stanisław Zając, a zszedł Antoni Młynarczyk. Później mieliśmy zmianę, gdzie zszedł Edwin Muratowicz, a wszedł Dawid Czapliński, znany jako Czapla. E, oraz jeszcze jedna zmiana od Opole, gdzie zszedł Maksymilian Banaszewski, zszedł Dawid Wolny również. E, reprezentował on barwy Polonii Bytom. E, później zszedł strzelca jedynego gola w tym meczu, czyli Stefan Feiertag, a wszedł Keleczukwu i Betorti. Później dostał żółtą kartkę Artiemu Studiszkinas e, i Michał Mokrzycki. Później Dawid Czapliński dziewięćdziesiąt plus cztery i w dziewięćdziesiąt plus pięć zakończy się oto ten mecz. Niestety nie pomyśli Odry Opole. Tak. Jeśli chodzi o ten mecz, e, no to y, był to ósmy mecz Odry Opole, a siódmy mecz L K S Łódź. Na chwilę obecną Odra zajmuje dwunaste miejsce przed kolejnym meczem, który odbędzie się w sobotę czternastego sie-, września, a L K S Łódź jest już po ósmej kolejce, więc jest w sumie wychodzi na dokładnie to samo. Tak. Tak, jeśli chodzi o pojemność stadionu Odry Opole, jest to pięć tysięcy sześćdziesiąt e, miejsc. Tak, no mamy również drugą trybunę, która nie jest y, nawet używana, tak. Jeśli chodzi za to o to, ile ten klub istnieje, no to Odra Opole e, została założona szesnastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, tylko że tutaj jedna najważniejsza rzecz, został ten klub rozwiązany w maju dwa tysiące dziewiątego roku z powodu braku pieniędzy i zawiązany ponownie, reaktywowany e, w szesnastego czerwca dwa tysiące dziewiątego roku. Tak. Jeśli chodzi za to o nazwy, jak ten klub nazywał się od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku do tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego, nazywał się on Odra Opole, później czterdziesty dziewiąty do pięćdziesiąty ósmy Budowlani Opole, pięćdziesiąty ósmy do dziewięćdziesiąty dziewiąty to była znowu Odra Opole i tutaj chyba zba-, zmiana niepotrzebnie, od dziewięćdziesiątego dziewiątego do dwutysięcznego to była Odra przez Warta Opole po fuzji z Wartą Alkaline, Alkaline Namysłów. dwutysięczny do dwa tysiące pierwszy znowu dziwna z-, nazwa, bo Ryan Odra Opole, głównym sponsorem był namysłowski właśnie browar Ryan. dwa tysiące jeden do dwa Odra Opole, później dwa do, dwa tysiące dwa do dwa tysiące cztery Odra przez Unia Opole po fuzji z Unią Opole. dwa tysiące cztery do dwa tysiące dziewięć to była Odra Opole do rozwiązania. Później, yy, po reaktywacji Oderka Opole do dwa tysiące jedenastego roku i od dwa tysiące jedenastego roku ponownie Odra Opole, tak. Jeśli chodzi, proszę Państwa, o kapitana, no to oczywiście kapitanem jest yy, Kamiński, tak, jest on stale, tylko że tutaj aktualnie nie może on grać. Trenerem jest Radosław Sobolewski, a prezesem Tomasz Lisiński. E, tak, jeśli chodzi o coś więcej, no to Odra grała kilka sezonów w pierwszej lidze, tak, ale no cóż, e, no nie udało jej się utrzymać do tej pory. Tak, grała ona kilka sezonów, raz spadała, raz powracała, ale później nie udało się jej odbić od dna. Tak, no ale może, no graliśmy kilka razy w puchar, pucharach europejskich, w pucharze Intertoto, e, trzecie miejsce zajęliśmy, później zajęliśmy w, oczywiście w grupie, więc odpadliśmy, później zajęliśmy e, no trzecie miejsce w Pucharze Intertoto następnym razem, no znowu trzecie miejsce w grupie, później pierwsze miejsce w grupie, później. I ogólnie chyba poza Pucharem Intertoto to jedynie tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt siedem siedemdziesiąt osiem w Pucharze UEFA w pierwszej rundzie, gdzie to no niestety Odra odpadła po meczu z F C Magdeburgiem. Tak, jest to ta chwila, gdy już jesteśmy blisko wyprowadzenia, gdzie idą zawodnicy Odry Opole na początku, a później Ł K S Łódź. Największe sukcesy, jeśli chodzi o Odrę Opole. No to tak, trzecie miejsce w Ekstraklasie, trzecie miejsce w Pucharze Polski, półfinał Pucharu Polski kilkukrotnie, Puchar Ligi, półfinał Pucharu Karla Rappana, Mistrzostwo Polski Juniorów, wicemistrzostwo Polski Juniorów trzykrotnie, start w Pucharze UEFA raz i zdobywca Pucharu Redakcji Sportu. W podnoszenie ciężarów, ale to już mnie nie interesuje, ponieważ mm, tego e, to nie jest już sportowe, tak, nie jest związane. Jeśli chodzi o najlepszym strzelcem jest Engelbert Jarek, dziewięćdziesiąt cztery gole i z wys-, y, a w Ekstraklasie, a w europejskich pucharach czternaście również strzelił ten oto zawodnik. Tak. I jest on chyba w sumie najbardziej utytułowanym zawodnikiem Odry Opole, tak, ponieważ e, z-, uczestniczył on na Igrzyskach Olimpijskich w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. Tak. Jeśli chodzi za to o Ł K S Łódź, no to Ł K S Łódź zostało utworzone w tysiąc dziewięćset ósmym roku, debiut w najwyższej lidze tysiąc dziewięćset dwudziesty ósmy rok. Jeśli chodzi za to o nazwy mm, które przyjmował ten oto klub. No to na początku tysiąc dziewięćset ósmy był Łodzianka, tysiąc dziewięćset dziewiąty Łódzki Klub Sportowy, czyli L K S, trzynastego marzec tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty L K S Włókniarz, fuzja z Dziewiarskim Klubem Sportowym oraz Stowarzyszeniem Sportowym Włókniarz i później w pięćdziesiątym szóstym powrót do starej nazwy. Tak, tutaj już zaraz będziemy wychodzili właśnie na stadion. No, jeśli chodzi o europejskie puchary, no to Puchar Europy był raz, Puchar Zdobywców Pucharów, Puchar Intertoto, w Lidze Mistrzów nawet, ale to w eliminacjach i w Pucharze UEFA, więc no, tak samo jak Odra nie może się pochwalić zbytnio no, zaszczytami. Tak, więc właśnie teraz będziemy wyprowadzali, więc no, to nie było aż takie e, wielkie, e, wielkie nie są aż te to kluby, no obydwie, no największe sukcesy, no to oczywiście mistrzostwo e, i puchar jest zdobyty przez L K S Łódź. E, tak, trzykrotny mistrz Polski, dwukrotny mistrz Polski juniorów i, i juniorów starszych i wicemistrz Polski juniorów, więc no zdobyte jest, ale jednak na chwilę obecną nic nie zwiastuje na to, żeby mogli powrócić do tych czasów e, chwały. Tak, właśnie teraz wychodzimy, proszę Państwa, no ogólnie mm, jakie to są emocje, no na pewno wielkie, byłyby większe oczywiście, gdyby to było na innym stadionie i tym podobne. E, plus no dopiero później nas e, wpuszczono na to, więc nie mieliśmy okazji nawet mieć prawie w ogóle kontaktu z tymi zawodnikami wcześniej, ale jest to na pewno wielkie przeżycie. E, tak, e, nie do opisania to jest po prostu, że wyprowadzasz zawodników, no i jeszcze większe byłoby, gdyby się wyprowadzało zawodników Odry Opole. Niestety e, nie udało się mi, ale jestem, e, no kolejna moja, e, kolejne moje osiągnięcie jest odhaczone w tym roku, naprawdę, no to zarówno właśnie te pojechanie na Euro i udzielenie e, właśnie em, dla Stanowskiego, no i ten. No i więc jestem bardzo zadowolony z tego powodu, że udało mi się aż tyle rzeczy zrobić w tym roku. Oby w przyszły rok również był tak obfity. To są już te wspomniane wcześniej zdjęcia. Tak, z L K, e, Boże, przepraszam, z L Z S Sławice, tak wygląda ich herb. Tak, było to na pewno wielkie przeżycie, że mi się to udało, tak, załączam wam również link do strony na Facebooku tego klubu.
No na chwilę obecną nie idzie mu zbyt dobrze, ale ja trzymam kciuki, bo jednak Sławice to dzielnica Opola. Ja trzymam kciuki oczywiście za ten klub. Ja oby jak najlepiej im się wiodło i żeby szli coraz wyżej w szczeblu rozgrywkowym. I również to właśnie. Ja Wam bardzo dziękuję za to, że jesteście ze mną, że mnie wspieracie, a my się widzimy podczas kolejnego odcinka. Cześć!